Macie ochotę na oscypka!
Waldi i przyjaciele ruszają w podróż.
Eluwina, ziomuś. To się już nie mogę doczekać, kiedy poznam tę waszą kulciocię.
<laughs> Na pana miejscu bym się aż tak do tego nie palił.
Ale ja nie jestem twoją ciocią.
Tak.
To będzie super wyjazd. On tu jest.
Co?
On tu jest.
Misja odnaleźć tatę.
To co robimy?
My?
No, chyba będziesz chciał się z nim spotkać.
W końcu masz szansę go odnaleźć. Nie będziesz szukał go sam.
Myślę, że będzie nieźle, nie?
Moc wzruszeń.
Jak go spotkasz, to o co spytasz najpierw? Czy lubi gotować i jaki jest jego ulubiony sos do frytek?
Albo dlaczego mnie zostawił?
Moc humoru.
Dwóch nieodpowiedzialnych baranów i baca.
Moc przygód.
Część góralskich tradycji wpisałbym na listę UNESCO. No to już koniec.
Za duży na bajki dwa.
Kiwnęli się w trumnach, wykąpali się w wielkiej siklawie i pogonili niedźwiedzia. Jest git. Żartowałam z tą siklawą.
W kinach od piętnastego marca.